Aha! Narzędzia Carlosa przydadzą się nam w naprawie sterowca. Kociaki, wiecie co robić. Przynieście mi te narzędzia. Dobrze, weźcie też przekąski, ale nie za dużo. Każdy geniusz ma wielki apetyt.
To dziwne. Ktoś tu chyba coś zostawił.
Chase, możesz to zbadać i sprawdzić, co to jest? Ruszamy! Wybierz pieska.
Sky! Rocky! Zuma! Everest! Rubble! Chase! Coś tutaj czuję.
Bardzo dobrze.
To jest kocia karma. I trochę kociej sierści. Kociaki i burmistrz musieli tędy przechodzić.
Hmm, ciekawe czemu. Marshall, posprzątajmy tutaj, to w dżungli będzie czyściej. Użyj działka wodnego, żeby tu posprzątać. Wybierz pieska.
Marshall! Może wody?
Bardzo dobrze.
Tu jest więcej! Prowadzą prosto do centrum archeologicznego. Może wody?
Bardzo dobrze.
Spójrz, Ryder, tu także są.
Wiesz, co robić, Marshall.
Wody?
Bardzo dobrze.
Teraz dżungla jest czysta.
Dobra robota, Marshall. Pieski, musimy odkryć, co pan Humdinger robi w dżungli. Misja wykonana.